Mm-hmm. My day one rule is keeping my cool, even if I'm broken. I, if you blow my
Witamy w projekcie Od malca do starca. Prześledziliśmy w nim drogę od planów do wymarzonego zawodu. Zapraszamy!
Czas na powrót do przeszłości. Czy pamiętacie, kim chcieliście zostać, mając pięć lat?
Przyszliśmy do Was dzisiaj e, zapytać Was o zawody, jakie znacie. Ja jestem Hubert, to jest Oskar.
Ja jestem Monika.
A ja jestem Eliza. Chcielibyśmy dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, gdzie pracują Wasi rodzice, jaki mają zawód i gdzie Wy byście chcieli pracować, jak będziecie duzi.
To ja wam przeczytam wiersz na temat zawodów właśnie. Julian Tuwim, wszyscy dla wszystkich. Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieżby coś uszył, gdyby nie miał mieszkania? A, i murarz by przecież na robotę nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył. Piekarz musi mieć buty, więc do szewca iść trzeba. No, a gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba. Tak dla wspólnej korzyści i dla dobra wspólnego wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego.
Kim chciałbyś, chciałabyś zostać, jak będziesz duży?
Ja bym chciał, ja bym chciał zostać M, M, ja bym chciał zostać biegaczem, który biega po torze wyścigowym. Bym chciał zostać, bym chciał naprawiać wentylację, jak dorosnę, no bo to jest fajne i wtedy będę ym, na drabinach chodził i będę miał przerwę. Chciałbym być elektrykiem.
Elektrykiem.
To on naprawia wieży z prądem i spina się na wieży z prądem.
A nie, byś, nie bałbyś się prądu? No to dzielny jest, super.
Chciałem zostać strażakiem, bo to jest fajna praca i będę miał drabinę i będę mógł jeździć bardzo szybko, kiedy będzie bardzo duży pożar. Chciałam być baletnicą. Magazyniejem. Bym, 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 bym jeszcze, jak mój tata, trochę pracował w komputerach. Ja też chciałam być baletnicą. Ja, ben, ja, ja ch- będę chciał być traktorzystą.
Traktorzystą. I co, i będziesz zboże uprawiał?
Tak.
No to super. Będziemy mieli dużo chleba. Prawda? No.
Kim chciałbyś zostać, jak będziesz duży? Wiesz?
Kolejarzem.
I pociągiem będziesz sterował?
Tak.
Ale takim, takim dużym?
Tak.
To super.
Ja chcę być lekarzem.
Lekarzem i co, nie będziesz się bał ludzi leczyć? No to fajnie, że będziesz chciał być lekarzem. Też
Ja bym chciała zostać baletnicą.
Też baletnicą, super. A jaką byś chciała mieć sukienkę? Taką ładną, jaki, jaki kolor?
Tak.
Różową?
Różową.
Też bym chciała mieć różową.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Z przedszkolaków staliśmy się uczniami podstawówki i zmieniły się nasze marzenia. Kim chcesz zostać w przyszłości?
Weterynarzem.
Pilotem.
Pielęgniarką. Architektem.
Chciałabym zostać reżyserem.
Ja chciałabym być nauczycielką języka angielskiego.
Ponieważ jesteśmy klasą koszykarską, bardzo bym chciała zostać w przyszłości zawodową koszykarką.
Jaki twoim zdaniem jest najpopularniejszy zawód?
Sprzedawca.
Nauczyciel.
Piosenkarka. Moim e, zdaniem e, popularnym zawodem jest również aktorstwo.
Moim zdaniem najbardziej popularnym e, zawodem w tych czasach jest bycie kabareciarzem.
Skończyło się dzieciństwo. Czy dorosłym udało się zdobyć wymarzony zawód? Kim chciała pani zostać jako mała dziewczynka?
Jako mała dziewczynka chciałam zostać fryzjerką.
Jako mała dziewczynka najbardziej chciałam zostać nauczycielem języka polskiego.
A dlaczego?
Dlatego, że uwielbiałam czytać książki, lubiłam pisać na różne tematy.
Znaczy muszę się przyznać, że jako mała dziewczynka chciałam zostać nauczycielką, tak. I ja zawsze ustawiałam wszystkie lalki na kanapie i je uczyłam.
Jak, jako mała dziewczynka zawsze marzyłam o tym, żeby być nauczycielką.
Od dzieciństwa chciałam być nauczycielem, sadzałam misie i lalki i uczyłam je. I tak się zaczęła moja przygoda.
A dlaczego taki zawód?
Jak wiecie, pensja nauczyciela jest tak olbrzymia i te pieniądze nas tak przyciągają. Nie, nie, tak naprawdę lubię młodzież i lubię pracować z nimi.
Kim pan chciał zostać jako mały chłopiec?
Jako mały chłopiec nie miałem jakiegoś sprecyzowanego zawodu. W zasadzie każdy jakiś nowo poznany zawód okazywał się na tyle ciekawy, że zaraz chciało się być tym kimś, na przykład strażakiem, policjantem, lekarzem i wiele innych zawodów, aż w końcu zostałem nauczycielem.
Jako mały chłopiec przeważnie bawiłem się z zabawkami. Były to samochodziki. Ciekawiła mnie praca strażaka. Tak jak to bywa w tym wieku, tak, chciałem być strażakiem, ten zawód mi się podoba.
Dlaczego wybór zawodu jest bardzo ważny w życiu dorosłym?
Żeby mieć fach w ręku. Przy tym się zarabia, a później u- można się uczyć dalej, żeby zarabiać więcej pieniędzy. To jest na pewno ważne.
Myślę, że nie tylko w dzisiejszych czasach, zawsze wybór zawodu był ważny, ponieważ y, po pierwsze musimy mieć jakiś zawód, żeby zarabiać pieniądze i później móc za nie żyć, a po drugie ważne jest, żebyśmy robili w życiu to, co lubimy, a więc bardzo ważne jest, żeby wybrać zawód taki, który później będzie nam sprawiał przyjemność.
Znaczy w dzisiejszych czasach właściwie to mało kto jest tak od razu może wybrać zawód, do, znaczy, w którym będzie pracował do końca życia. I bardzo często człowiek musi ten zawód zmieniać. No,
No to znaczy ciężko mi teraz oceniać, dlaczego. No ważny jest, no bo to zależy od naszej przyszłości dużo. No też chodzi o kwestię, czy ten zawód jest chodliwy, czy nie, czy, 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 czy go mamy, czy go nie mamy. No i czy jest dobrze opłacany, nie?
Myślę, że zawód y, powinien przynosić satysfakcję. Pieniążki oczywiście też, które są potrzebne w życiu, ale przede wszystkim satysfakcję i radość, która, którą praca niesie.
Wybór zawodu w dzisiejszych czasach jest o tyle ważny, że trzeba umieć trochę wybiegać myślami do przodu i przewidzieć, jakie zawody będą potrzebne, bo no niestety nie, tylko nieliczni mogą pracować w tych swoich wymarzonych zawodach, natomiast pozostali muszą wybierać sobie takie zawody, w których znajdą pracę, ponieważ no, w obecnych czasach przy bezrobociu nadal jeszcze dwucyfrowym, chociaż spodziewa się nasz rząd, że będzie to jednocyfrowe na koniec roku, ale przy takim bezrobociu e, trzeba się dostosowywać do rynku pracy, a nie e, szukać tego swojego wymarzonego zawodu. Fajnie jest, jak się e, znajdzie pracę w swoim wymarzonym zawodzie, ale to znajdują tylko nieliczni.
Jeżeli chodzi o wybór zawodu, zawód pozwala nam kształtować swoje hobby, swoje zainteresowania. Jeżeli człowiek, który pracuje w swoim zawodzie, praktycznie ta praca dla niego jest łatwa, przyjemna i mam nadzieję, że to jest najważniejsze.
If you blow my high, you won't see me cry. Gotta whistle while you work it. That's why you gotta never let 'em.